A Państwa i moim gościem jest Marek Jakubiak, poseł koła Wolni Republikanie. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się, witam pana, witam państwa.
Panie pośle, dlaczego zdecydował się pan kandydować w wyborach na prezydenta Polski?
E, ponieważ e, jestem politykiem i branie odpowiedzialności za państwo polskie e, leży w moim zakresie obowiązków, więc myślę sobie, że to nie jest dziwnego nic, że człowiek, który chce budować dużą organizację partyjną, człowiek, który chce uprawiać politykę dla dobra i roztropnie dla dobra wspólnego, kandyduje na prezydenta Rzeczpospolitej, a więc na, na najwyższe stanowisko w Polsce.
No dobrze, ale reprezentuje pan y, mikroskopijne koło y, parlamentarne. Dlaczego pan w ogóle liczy na to, że zdobędzie y, wystarczającą liczbę podpisów?
Bo w tyle głowy mam jedno zdanie. Ostatni będą pierwszymi, panie redaktorze.
No dobrze, ale szczerze mówiąc, już nie żartując, zdobędzie pan wystarczającą liczbę podpisów pod swoją kandydaturą?
Zadziwiająco, muszę powiedzieć, odbiera to społeczeństwo, z którym się spotykam przynajmniej dwa razy w tygodniu na wyjazdach różnej maści. Ja mam pełne sale i to nie są ludzie, którzy są ludźmi przypadkowymi, to są moi zwolennicy, więc myślę sobie, że ja po pierwsze robię to dla nich, żeby oni mieli tak naprawdę z czystym sumieniem na kogo zagłosować, a po drugie, proszę państwa, no naprawdę dzisiejsza sytuacja w Polsce nakazuje mi myśleć, że najlepszym kandydatem na prezydenta jest przedsiębiorca, były wojskowy, człowiek, który ma niezmienne poglądy i który jest, powiem, odpowiedzialnym, starszym człowiekiem, który ma już doświadczenie życiowe. Więc myślę tak, że Polska jest w trudnym momencie, jest na zakręcie i tak naprawdę wydaje się, że prezydent powinien być człowiekiem konkretnym i silnym.
No dobrze, ale Marek Jakubiak kandydował z list Prawa i Sprawiedliwości w ostatnich wyborach parlamentarnych. Dlaczego pan nie poprze kandydata Prawa i Sprawiedliwości?
Startowałem z list Prawa i Sprawiedliwości, to prawda, jako Kukiz piętnaście i ta organizacja założyła potem, zgodnie z zapowiedziami przedwyborczymi w Prawie i Sprawiedliwości, założyła własne koło. Jest podmiotem. Kukiz piętnaście trochę wyczerpał swoją formułę i dziś budujemy organizację dużo szerszą, czyli Wolnych Republikanów. Ja jestem przewodniczącym koła Wolnych Republikanów i budujemy w tej chwili partię, która jest, zmieniamy nazwę tak naprawdę naszej partii republikańskiej.
A przypomni pan, ilu y, parlamentarzystów liczy koło Wolni Republikanie?
Czterech.
No, nie jest to porażająca siła, przyzna pan.
No cóż, nie jest to odkrywcze, natomiast no, z całą pewnością drzwi otwarte i, i zobaczymy, jak kadencja się skończy, jaką ilością posłów. My chcemy złożyć ofertę tak parlamentarzystom dzisiejszej koalicji do wspólnej pracy na rzecz Polski i myślę, że wielkie nadzieje kładę w tym, że ci ludzie po prostu zwyczajnie zobaczą to, co ja widzę.
A co pan widzi?
Niestety same obawy i to, że mówię, że Polska jest na zakręcie, jest oparte o, proszę Państwa, zwykłe cyfry. No, przed chwilą wróciłem z zakupów i zapłaciłem naprawdę za śniadanie siedemdziesiąt złotych w sklepie. To jest ponad czterdzieści procent niż kupowałem to dwa lata temu, czy rok temu. Więc myślę sobie, że, że dzieje się coś złego. Myślę sobie, że te ilości zwolnień, ilości, ilości złych wiadomości, które spływają do nas z mediów i przy tym idące wiadomości, że jaśnie państwo sobie podwyżki robi milionowe, a my coraz więcej płacimy za nasze życie. No więc ja myślę, że to nie jest populizm, tylko to jest troska o nasze dobro wspólne. Ja mam wrażenie, że Polska dzisiaj, proszę państwa, jest, jest ogarnięta przez ludzi, którzy są pełni, mają pełną żądzę dla posiadania pieniędzy i ja powiem, że moja ocena tego rządu jest drastyczna, ponieważ uważam ich za zwykłych partaczy.
No jak pan chciałby jako prezydent Polski współpracować z tym rządem?
Myślę, że po tych wyborach dojdzie do wcześniejszych wyborów. Pierwszym krokiem będzie, będzie wygrana prezydencka, to znaczy inaczej mówiąc, nie, Polacy nie pozwolą na domknięcie systemu, nie pozwolą na domknięcie Donaldowi Tuskowi władzy, całości władzy w Polsce i dla bezpieczeństwa własnego narodu prezydentem musi być człowiek, tak jak powiedziałem wcześniej, silny. Tak, żeby pan, pan Donald Tusk nie miał łatwego życia, bowiem kierunek jego działania w, dla Rzeczypospolitej jest tragiczny dla nas. A więc ciągnięcie nas w przepaść unijną jest niczym dobrym.
Zakład... Dobrze, zanim przejdziemy do Prawa i Sprawiedliwości, niech pan powie, a jakie są najważniejsze punkty, jakie pan chciałby zrezygnować jako prezydent? Takie pięć korowych punktów.
No, wie pan, od zawsze zaczynamy od tego, że naszą ideą fix jest powołanie konstytuanty. Prezydent powinien odpowiedzialność za to wziąć i powinniśmy wybudować nową, nową konstytucję. I tutaj jako kandydat na prezydenta muszę państwu powiedzieć, że okrągły stół dalej istnieje, choć mam złe skojarzenia z tym meblem, to jednak dziś on byłby bardzo potrzebny do wybudowania nowej konstytucji. Przypomnę tylko, że majowa konstytucja, proszę państwa, z trzydziestych lat dalej jest w obiegu prawnym i nie została przez nikogo z, zamknięta, zniwelowana. Gdyby tą konstytucję unieważnić, to weszłaby z automatu konstytucja majowa. Tak więc myślę, że silna władza prezydencka jest przed nami, bo uważam, że po pierwsze referenda, niski próg frekwencyjny, mieszany system wyborczy, mówię tutaj o, o głosowaniach, proszę Państwa. Mówię tutaj o tym, że prezydent w swojej istocie powinien odpowiadać za Ministerstwo Obrony Narodowej, a nie być tylko zwierzchnikiem, i powinien odpowiadać za Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Prezydent, a premier powinien zajmować się jedynie Polską. To jest cel sam w sobie. Czy prezydentowi, czy prezydent ma takie kompetencje, żeby takie zmiany wprowadzić? Oczywiście nie. Natomiast może być inicjatorem takich zmian i jeżeli to jest tak, a chcę panu powiedzieć, że ja rozmawiam ze wszystkimi ugrupowaniami i oni doskonale wiedzą, jak ja to robię. I proszę państwa, rozpoczniemy dyskusję na temat Polski, która będzie podmiotem, a nie przedmiotem w rękach unijnych aparatczyków. Ja myślę, że Myślę, że my musimy z powrotem doprowadzić do sytuacji, kiedy to Unia Europejska czeka na głos Polski, a nie jest odwrotnie, a nie odwrotnie.
Czy pan chce, chciałby unieważnienia konstytucji obecnie obowiązującej i przywrócenia konstytucji majowej? Dobrze zrozumiałem?
Ona się sama unieważnia, dlatego że Donald Tusk nie przestrzega konstytucji, ani jego ministrowie. Więc myślę sobie, że o czym my dziś mówimy, prawda? No o tym, że konstytucja jest zbiorem tez, które wyrywkowo do własnych celów politycznych się wykorzystuje, a nie jest treścią samą w sobie. Ja przypomnę, że ta konstytucja, która dziś jest w obiegu, określa, określa, proszę państwa, wyjątkowo skrupulatnie, czyje państwo jest. Państwo jest nasze, obywateli, i sprawujemy naszą władzę za pomocą przedstawicieli, a więc Donald Tusk jest przedstawicielem narodu. Tylko tyle, że naród go nie wybrał, a wybrała go koalicja.
No dobrze, inne punkty dla pana ważne jako prezydenta, takie czołowe?
Przede wszystkim chcę się przyjrzeć, może nie przede wszystkim, ale jednym z momentów chcę przyjrzeć się spółkom Skarbu Państwa i tym Bizancjum, które jest budowane w Polsce. Mnie jako przedsiębiorcy burzą takie fakty, które spływają ze wszystkich spółek Skarbu Państwa, gdzie podnosi się pensje jedynie zarządom przy strasznych wynikach finansowych. Myślę sobie, że wynagrodzenia spółek Skarbu Państwa powinny być uzależnione od dochodów i od ilości zapłaconej dywidendy Skarbowi Państwa. A ponadto, no cóż, mamy tutaj medycynę przed sobą, mamy Ministerstwo Obrony Narodowej, które potrzebuje reformy. Mamy, pro, proszę Państwa, poza tym reformy ustawodawcze. To jest, powiem tak, taka moja idea fix jest od samego początku, że powinniśmy wrócić do trójpodziału władzy.
I prezydent Rzeczpospolitej musi to zainicjować. Odebrałbym ministerstwo, proszę państwa, inicjatywę ustawodawczą. Tylko i wyłącznie Sejm, prezydent, posłowie i obywatele mieliby taką inicjatywę. Ministerstwa powinny wykonywać to, co władza ustawodawcza uchwala. I tu skończy się ten dylemat, proszę państwa. Poseł może być jedynie posłem, albo do widzenia. Minister nie może być posłem. Nie mogą być, proszę państwa, sekretarze stanu czy podsekretarze stanu posłami. Poseł ma być posłem, ma uchwalać prawo, a minister jest od służenia narodowi, czyli wykonywać to prawo. I być może wtedy dojdziemy do takiego momentu, w którym jak rząd się zmienia, jest ciągłość państwa, dlatego że ministerstwa obsługiwane są przez ludzi, którzy zajmują się od lat takimi ministerstwami.
A jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, pańska pierwsza podróż zagraniczna jako prezydenta Polski byłaby gdzie?
Wszystko zależy od wyborów w Stanach Zjednoczonych, ale marzyłbym o takiej, o takiej podróży do Waszyngtonu.
Na kogo pan stawia w tych wyborach prezydenckich, za kogo pan trzyma kciuki?
Trump.
Dlaczego Donald Trump?
Dlatego, że jest przedsiębiorcą, dlatego, że wie, o czym mówi, dlatego, że byłem ostatnio w Stanach Zjednoczonych i widziałem, co przez parę ładnych lat zrobili zwolennicy Kamali i, i prezydenta, byłego, mam nadzieję, już niedługo. Więc sądzę, że, że Stany Zjednoczone potrzebują no, potężnej odnowy. My w odróżnieniu od Stanów Zjednoczonych nie siedzimy jeszcze po kolana w tym wszystkim, ale powiadam Państwu, Stany Zjednoczone od środka bardzo źle wyglądają i Amerykanie doskonale to wiedzą, dlatego jestem przekonany, że Donald Trump wygra te wybory, a w Warszawie, w Polsce wybory prezydenckie wygra Marek Jakubiak.